Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym poradniku. W dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, jak zainstalować różne ciuchy do GTA 5, czyli też będzie również wam działało na LSPDFR. Ciuchy to będą bluzki, bluzy, bluzki, czapka, czemu dwa razy bluzki powiedziałem, spodnie, buty, no i wszystkie rodzaje ciuchów, jakie możecie sobie zainstalować. Znowu tak jak te poprzednie odcinki, jeśli chodzi o poradniki do GTA 5, będą w dwóch wersjach językowych, czyli po polsku macie dubbing, czyli tam słowa, audio, może bardziej niż słowa, a po angielsku macie na dole zdania. Dlatego nie mogę tak dużo mówić, żebym nie musiał tego wszystkiego tłumaczyć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Dobra, i przyszykowałem na ten odcinek 6 rodzajów modów, które sobie zainstalujemy. Pierwszy to jest Team Kaluch Hoodie, czyli bluza z kapturem. Team Kaluch bluza, czyli tą, z którą ma na swoich odcinkach i w sklepie Kaluch, raczej go znacie. No to jest pierwszy modzik, drugi to Tiara Pack od Malika Montany. Tutaj macie jego bluzy, są tutaj dwa rodzaje bluz, Alt Nighta pierwsza. To w ogóle bluza, bluzki, są tutaj, to jest kilka jakby, no, ubrań. Kilka rodzajów, a tutaj macie drugą bluzę, czyli no z tym Malika, no tym logiem, nie wiem. Następna to jest Hoodie Collection i tu macie dużo bluz. Tak jak tutaj widzę, bo tu są tylko same zdjęcia bluz i jest tak: Fila, Suprema, Gucci, Elza, nie wiem jak to się czyta, Lacoste, Trashera, Off-White, Dolce Gabbana, Stranger Things, Nike Air, Air, kurde, nie wiem jak to się czyta, R chyba, Air. No, ale to są, nie wiem czemu tutaj to jest napisane, jak to są tylko bluzy, a tam, a Nike Airy to są, kurde, jak to odmienić po polsku, Nike Airy są to buty po prostu, więc nie wiem, czy też buty to doda ten mod, czy tylko. Oczywiście wszystkie linki w opisie. Champion, Comes the Garson, Palace, Kappa i Guess. No. Następny modzik to Air Jordany 1. I tutaj macie kilka wariantów, kilka kolorów, macie kilka stylów jakby. No i następna rzecz to Adidasy Yeezy Boots, 700. I ostatni modzik to najzwyklejsza czapka Suprema. I na tej stronie, gdzie link będzie... I na tej stronie musicie po prostu znaleźć sobie jakiś paczkę stroi, czy strój, czy czapkę, czy ubranie jakieś po prostu, jakie chcielibyście zainstalować. Wejść w tego moda, kliknąć download. I następną rzeczą, która będzie wymagana, to oczywiście OpenIV, czy tam OpenIV. Raczej poradzicie sobie z instalacją. Może jeszcze kiedyś nagram poradnik, jak zainstalować OpenIV, ale to raczej każdy będzie umiał. I potrzebujecie tak, folder, instalacyjny z grą oraz tam, gdzie pobierzecie mody, czyli najczęściej to po prostu idzie wam do pobrane. No i dobra, zaczniemy może sobie od tego Team Kalucha i od razu to wam powiem coś takiego, że niektóre modyfikacje, tak jak na przykład ta, będzie wymagała, żeby zainstalować stroje nie w x64, tylko w jakichś innych, najczęściej stroje są w V, ale co musicie zrobić, bo jak wejdziecie do mods, to najprawdopodobniej nie będziecie mieli tych, tylko będziecie mieli sam update i ewentualnie x64e, to już zależy, czy wam akurat pobierze się, czy nie. I co musicie zrobić? Musicie w folderze gry, folderze instalacyjnym gry znaleźć wtedy x64v, kliknąć Ctrl, czyli Ctrl C, czyli kopiować, skopiować i do folderu mods Ctrl V wkleić. Możecie to wtedy też podmienić. Ja nie będę podmieniał, bo już coś tam zainstalowałem. No i chyba wyjaśniłem wam. I dobra, co tutaj trzeba zrobić? Uruchom OpenIV, przejdź do folderu OpenIV, halo, a tutaj x64 V Models CD Images, Streampeds Player, Player 1 i tutaj wrzucacie swoje, znaczy te mody, tylko tutaj jest coś takiego, że jest Black TK oraz Yellow TK. Ja zainstaluję sobie Yellow, bo na zdjęciach było żółte, więc nie wiem, jakie czarna będzie bluza. No i dobra. I pamiętajcie o edit mode, no i po prostu przerzucacie pliki i one się wam podmienią. Następna paczka to jest Tiara Pack, to tam Malika i tutaj są hoodies, czyli bluzy, i tees to są chyba ubrania, z tego co myślę. X64V, czyli tu dalej ta sama ścieżka, czyli nawet nie wychodziłem. I sobie przerzucamy po prostu hoodies i tees. Jeszcze uwaga, bo czasami jak możecie przerzucić sobie jakieś pliki, to mogą mieć, patrzcie, tą samą nazwę i na przykład tutaj akurat macie M, ale jak tu byście też mieli M, to wtedy byście przemienili, więc czasami patrzcie, bo mogą być dwie modyfikacje, mogą mieć tą samą nazwę, powiedzmy, tego pliku jako ubrania. No i wtedy musicie uważać, żeby sobie nie podmienić. Tutaj akurat są inne litery, ale zwracajcie na to uwagę, jak instalujecie nie jedną paczkę, tylko na przykład cztery różne paczki albo cztery różne po prostu jakieś stroje. No i dobra, bo nie pamiętam, czy przerzuciłem, czy nie, no to po prostu przerzucacie te rzeczy i już wam się powinny podmienić. Następna rzecz to są Supreme Hats, czyli czapka Suprema i tutaj po prostu chyba też ta sama ścieżka, tak mi się wydaje.
Jak nie ma w folderze, w którym pobierzecie, nie ma w readme, to szukajcie go, czy jest on na stronie. Tutaj też nie ma, więc na 90% to jest ten sam folder, a jak nie, to po prostu, nie wiem, jakiś inny. No ale przerzuciłem, następną są to jest Yeezy Bootsy 700. Tutaj macie instrukcję i tutaj macie files, czyli pliki, JMT to nie wiem, co to jest, shoes to są buty. I co tu trzeba zrobić? Przerzuć, skopiuj, wklej, przerzuć no z shoes pliki do tego samego folderu, co tutaj, więc zobaczcie, że w tym folderze już trzecia czy tam czwarta modyfikacja, więc chyba wszystkie praktycznie się do tego folderu wgrywa. I przerzucić skład tego folderu shoes no do tej ścieżki i następnie to jest przerzucić ten MT do jakiejś innej ścieżki, czyli już tu trzeba wyjść i to jest mods, update, x64 DLC pack, 3NG, 3NG, DLC, x64, CD Images, nie, Models, CD Images oraz Patch Day 3NG RPF. I tutaj musicie wrzucić jeszcze ten plik IMT. Nie wiem po co, też coś pewnie podmienia. No i ostatni modzik to Hoodies Collection, czyli tam dużo tych stroi, co tam było. Znaczy, no nie stroi, tylko ubrań. Ojej, że mu się chciało. Okej, dobra, i tutaj macie link pewnie do poradnika. Proszę pamiętajcie o backupie, czyli no folderze takim zapasowym. Tak, otwórz Open File z edit modem, wejdź do GTA 5 folder i następnie do ścieżki. Tutaj macie znowu x64v. Czyli mods x64v, models, images, streampets player, player 1, for Franklin. Tutaj nawet macie, czyli tak jak myślałem, że jedynka jest dla, one jest dla Franklina, tu jest dla Michaela, może trójka jest dla Trevora. Import file, czyli zaimportuj, czyli wgraj po prostu te pliki i enjoy. I tutaj tak, unit, model and texture. Czyli tutaj nic nie ma napisane, czyli potrzebujesz modeli i tekstury. No to modele. Ojej, ile tu tego jest? Choose one of them. Wybierz jedno z tych.
Rekomendowane. No to wybiorę to sobie, przerzucę po prostu. No i tu trochę więcej zabawy. Dobra, ja już się pogubiłem, co wgrałem, a co nie. I tutaj wybierz jedno z nich. Tu, gdzie jest najwięcej plików, wybiorę po prostu. Tylko zobaczcie, o co tu chodzi. Tu chyba macie Supreme Original Hoodies of White Pack, Supreme Hoodie. Dobra, wgram po prostu sobie Original Hoodies i po prostu wszystkie pliki stąd musicie nie otworzyć, nie otworzyć. Musicie wszystkie pliki przerzucić. No i teraz pokażę wam, jak te ciuchy wyglądają. Myślę, że wszystkich nie będę wam pokazywał, tylko jakieś tam losowe Suprema, więc przechodzę do GTA. Jestem już w GTA, ale tak jak w poprzednich filmach, sorry za przycinki, bo jak nagrywam poradniki, to robię na innym oknie w OBS-ie, żeby nagrywało nie tylko grę, ale i stronę internetową. Dlatego na grach może przycinać, w sumie może przycinać, nie wiem, czy przycinam i w sumie gra nie przycina. No ale nieważne, jadę teraz do jakiegoś sklepu, gdzie będę mógł te ubrania zobaczyć. Dobra, tu powinny być stroje, to zobaczymy, czy w ogóle będą te stroje. Nie gram na LSPDFR teraz, no to normalnie jestem Michaelem, ale dobra. Zobaczymy, czy te stroje. Dobra, nieważne, nie wgrałem żadnego autosave'a i po prostu mam jedną z pierwszych misji do zrobienia, dlatego to są pozamykane, ale w sumie mogę przez trainera sobie sprawdzić, czy te stroje.